Witam wszystkich bardzo serdecznie i zacznę od krótkiego pytania i może pani w czerwonej koszulce, tutaj w drugim rzędzie, w imieniu całej publiczności zechce nam odpowiedzieć na to bardzo proste pytanie. Uwaga! Z czego zrobiona jest ta łyżka? Ze szkła, z drewna czy z metalu? Wiem, wiem. Bardzo dobrze, fantastycznie. Rzeczywiście wykonana jest ona z tworzywa, które potocznie nazywane jest metalem, a tak właściwie to ze stopu metali, które znajdują się w stanie metalicznym. Zastanówmy się przez chwilę nad tym, jak ta łyżka zbudowana jest od środka. Metale zbudowane są z atomów. Atomy z kolei składają się z jądra i elektronów, które krążą wokół jądra. Gdy atomy metali łączą się ze sobą, tworzą taki sztywny rdzeń. Jednak jest część elektronów, które stwierdzają, hmm, w sumie to my znajdujemy się daleko od jądra, jakoś szczególnie nie jesteśmy z nim związane, a poza tym wolimy prowadzić bardziej swobodne życie. W związku z czym takie elektrony odrywają się od jądra konkretnego i stają się wspólne dla wszystkich w całej objętości metalu. Mogą się swobodnie przemieszczać pomiędzy rdzeniami i to właśnie te, uwaga, uwaga, elektrony swobodne odpowiedzialne są za szereg właściwości naszej łyżki i wszystkich metali w stanie metalicznym. Na przykład są odpowiedzialne za to, że ja się w niej mogę teraz poprzeglądać. Dlaczego tak się dzieje? Jeżeli na naszą łyżkę pada wiązka światła, nie przychodzi ona na wylot. Wtedy łyżka byłaby przezroczysta, jak szkło. Wiązka światła napotyka na nasze swobodne elektrony, a te stwierdzają, o, to jest coś interesującego, coś, co moglibyśmy w sumie pochłonąć. I pochłaniają. Po chwili jednak stwierdzają, nie, w sumie ta cała sytuacja nas trochę męczy. I oddają z powrotem światło. I to właśnie widzimy jako ten charakterystyczny połysk metaliczny. Wiemy też, że metale przewodzą ciepło. Jeżeli naszą łyżkę umieścimy w gorącej zupie, to ten koniec, mimo że będzie znajdował się na zewnątrz, po chwili również stanie się ciepły. Dlaczego tak się dzieje? Gorąca zupa przekaże elektronom w tej części łyżki energię w postaci ciepła, a te jak oszalały zaczną biegać po całej łyżce i będą uciekać do chłodniejszych rejonów. Po drodze spotkają swoich spokojnych sąsiadów i przekażą im część swojej energii, a te zaczną również szybciej się poruszać. Chyba każdy z nas wkurzyłby się, gdyby wpadł na niego jakiś biegnący wariat. I po chwili wszystkie zaczną szybciej się poruszać i cała łyżka stanie się cieplejsza. Podobnie wygląda sytuacja, jeżeli chodzi o przewodnictwo prądu elektrycznego, z tym, że to wygląda nieco bardziej jak musztra. Elektrony swobodne stają na baczność, ustawiają się w szeregu i jeden za drugim przechodzą wzdłuż łyżki. A to jest właśnie przepływ prądu elektrycznego. Właściwości, o których tu sobie powiedzieliśmy. Nieprzezroczystość, połysk metaliczny, przewodnictwo cieplne i elektryczne. Wszystkie one wynikają z tego, jak nasza łyżka zbudowana jest od środka. Jak bowiem mówi znane porzekadło, bo liczy się wnętrze. Ja dziękuję za uwagę, a Państwa proszę o gorące oklaski dla pani w czerwonej koszulce.
Oj.
Po pierwsze gratulacje, ponieważ niesłychanie precyzyjnie wyliczyła pani czas swojej wypowiedzi. Dokładnie zajęła to pani e, trzy minuty, łącznie z maszerowaniem, demonstrowaniem rekwizytów, pytaniami do publiczności. Nadzwyczajna precyzja. Gratuluję. No to też zapewne jury weźmie pod uwagę, jak i szereg innych jeszcze rzeczy, a w tej chwili bardzo proszę, czy państwo mają jakieś pytania.
Ja nie mam pytań, ale chciałam powiedzieć, że bardzo mi się podobało to, że pani się zwróciła do publiczności. To było odważne, ale dobrze też, że zadała pani łatwe pytania. Ja się trochę bałam, że pani się do jury w ogóle zgłosi, znaczy zwróci z jakimś pytaniem trudnym.
Hmm, wiem, wiem.
Co mi się jeszcze podobało? Podobało mi się, że pani mówiła, podkreślała, kiedy trzeba zacząć uważać, bo czasami człowiek tak trochę, prawda, tak uwaga, uwaga, było takie. No i ta taka personifikacja tych elektronów to też było bardzo przemawiające do wyobraźni. Super.
Mi się bardzo, bardzo podobało, że pani maszerowała z elektronami, tylko zabrakło mi trochę jednej rzeczy, mianowicie zagadki, którą byśmy rozwiązali, bo ja czekałem na to, że pani powie, łyżka nie istnieje, tak? I to byłoby coś dla mnie, tak? Że, że, że wiem, że łyżka w zupie jest gorąca, przekonałem się o tym w młodym wieku.
Mhm.
Wiem, że łyżką można kogoś pod prąd, jak tam brakuje kabla, dołączyć i, i, wiem, i wiem również to, że można się przeglądać. Natomiast co, co, co z tego, tak? Co jeszcze? I tutaj, i tutaj jakby no, tej zagadki mi zabrakło. W związku z tym nie, nie mam takiego poczucia, że, że coś zostało mi wyjaśnione bardziej w sprawie tej morfologii.
Właśnie, czy z łyżką wiąże się jakieś wyzwanie?
Zupa.
Celem całej tej prezentacji, ja w przeciwieństwie do moich poprzedników nie opierałam się na swoich badaniach. Przygotowując się do tego konkursu, rozmawiałam dużo z humanistami. To był konkurs, który miał być skierowany do laików, do ludzi, którzy nie są związani z nauką. I mi zależało na tym, żeby to było coś, co jest namacalnego, coś, z czym każdy z nas na co dzień ma styczność. I żeby też nawet później, niekoniecznie chodzi o metale, ale żeby zadawać sobie pytanie dlaczego. Że ja wiem, że się błyszczy, ale dlaczego?
A dlaczego nie zjadamy łyżki razem z zupą, kiedy wkładamy ją sobie do buzi?
Ja...
Są takie przypadki.
Niektórzy zjadają, tak? <laughs>
To, to jest wynik przesądu.
Czyli tu fizyka nie ma odpowiedzi na to nurtujące mnie pytanie.
No, w jakimś, w jakimś stopniu na pewno ją zjadamy, ponieważ część jednak tak, po troszkę tak, po troszkę tak, ale jest to...
A, jednak. To mnie pani uspokoiła.
Tylko że to jest proces długotrwały zdecydowanie.
Okej.
Ja będę...
Ale ja będę złośliwy i zahaczę o tą temperaturę.
Mhm. Tak.
Coś tam pani mówiła o tych, o temperaturze.
Mhm. Rozwinąć ten temat, tak? Ponieważ
Nie, z, zwinąć.
zwinąć.
Tak.
Te to elektrony tam za te temperatury odpowiadają?
To znaczy? Chodzi o ich drgania, o to, że jeżeli na przykład mamy gorącą zupę, już będę trzymała się tego tematu, te, tej, tego porównania, to one przekazują część swojej energii, ta gorąca zupa, przez co elektrony zaczynają szybciej się poruszać i również wykonywać większe drgania i bardziej energicznie poruszają się między innymi. I to jest jeden, jeden z czynników, które mają na to wpływ.
Hmm. A tamta reszta tego towaru to nic nie bierze w tym udziału?
Też, oczywiście też. Też.
Też.
Zgadza się.
Pani mówi, że też. Miałem w swoim życiu krótki epizod, studiowałem chemię na Politechnice Warszawskiej. Miałem przyjemność wysłuchiwać wykładów pana profesora Józefa Hurwica, który był dziekanem zarazem chemii. I on w pewnym momencie, mówiąc właśnie o ruchach atomów, ruchach Browna, najróżniejszych drganiach wewnątrz materii, brał w rękę kredę i mówił, no atomy poruszają się w najróżniejszych kierunkach, ale istnieje niewielkie, choć policzalne prawdopodobieństwo, że te atomy nagle skierują się wszystkie w jedną stronę, na przykład w górę. I wtedy ta kreda uniesie się. I wszyscy wpatrywali się w tę kredę, która się nigdy nie uniosła. Niemniej istnieje pewne, pewne prawdopodobieństwo. Mówię to po to, aby pokazać Państwu przykład fantastycznego wykładowcy. On był znakomitym wykładowcą i, i takie rzeczy, jak również stosowanie rekwizytów w postaci butelki z czystą wódką, z czerwoną kartką, czy starego, zardzewiałego niemieckiego bagnetu, takie rzeczy, czy na przykład wprowadzał asystenta w ruch wirowy, także on potem, prawda, no niemal wymiotował, przewracał się, bo musiał ściągać do siebie ciężarki na takim krześle. No to są właśnie rzeczy, które to troszeczkę podpowiadamy przyszłym naszym wykładowcom. Rekwizyt, ruch, jakaś zaskakująca teza, przyciągnięcie uwagi, poruszenie audytorium i tak dalej. Uprzejmie pani dziękuję.
Bardzo dziękuję. Panu również.